Witam wszystkich, Sport Prediction, przed nami film na czwartek, gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na filmik, a partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, możecie się z nich rejestrować, wszystkie promocje i bonusy bukmachera oczywiście pozostaną dla Was dostępne. Co było we wtorek? Bombeczki na plusie, trafiliśmy Puchar Hiszpanii, Linares, Alaves na jedynce za 6,80. Kursy powyżej 2,0 również na plusie, tym razem 215. Trafione Korki, Benfica B i Genoa. W remisach jeden remisik na 4 trafiony Banfield z Arsenalem i tutaj minus 40. Jeśli chodzi o kupon królewski, do przodu trafiony Mainz z podpórką i dwa overki, półtorej brameczki w meczach Arminii z Bochum i Wolfsburga z Köln. Statystyka wyglądała następująco, że zarobiliśmy 770 na czysto z filmiku wtorkowego. A ja oczywiście zaczynam od czwartkowych bombeczek. W ilości dwóch mamy Lanerę z Majorką na remisie za 8-0 i Albacete z Cadiz na jedynce 7-0. Takie bombeczki na czwartek, a kursy powyżej 2-0 to wygrana Leicester z Tottenham za 2,20, Atletico Paranaense z Atletico Mineiro na dwójce za 2,30, Chankuyatai z Shenzhen na jedynce 2,30, Valenciennes ze Strasburgiem na dwójeczce 2,0 i Adana Spor wygrywa z Istanbulsporem za 2,80. Czwartkowe remisy to Cambuur Leeuwarden z NEC Nijmegen za 3,50, Bengaluru FC z ATK Mohun Bagan za 3,25, Chindia z Krajową 3,0 i Spezia z Lecce 3,65. Królewski kuponik na czwartek to dwa overy, półtorej brameczki w meczu Leicester-Tottenham i Chelsea-Everton oraz wygrana po całości Royal Antwerpii w meczu z Eupen. Do wyjęcia z kuponu królewskiego na czwartek 1255. A w lidze typera mamy meczyk Chelsea z Evertonem. Odpowiedź warta 2 punkciki do rankingu Ligi Typera, który już jest zaktualizowany. Po wtorkowym filmie hokejowym, jak i piłkarskim. Przemek 104 punkty, Paweł Luszczak 96 i Poker 90. Tak wygląda top 3, a mecz wtorkowy piłkarski trafił tylko Patryk Ciesielski, wzbogacił się o 2 punkciki, a mecz hokejowy de facto trafił Paweł Luszczak i wzbogacił się aż o 5 punkcików. Tak więc gratuluję trafienia przede wszystkim dokładnego wyniku w hokeju, no bo to Dość trudny wyczyn. A ja oczywiście zapraszam Was wszystkich do zabawy. Pamiętajcie, że mamy grupy VIP-owskie z futbolu amerykańskiego, jak i z piłki nożnej. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. Możesz również zostać wspierającym kanał na poziomie pierwsza liga lub ekstraklasa. Co piątek na kanale jest dodawany film tylko dla wspierających, a w nim dość sporo królewskich kuponów na weekend. Z różnych dyscyplin, oczywiście przeważającą dyscypliną jest piłka nożna. Zachęcam wszystkich do zostania wspierającym kanał, a możecie to oczywiście zrobić, klikając w przycisk wesprzyj na moim kanale, jak i przy każdym z filmików. Mamy statystykę serii filmowych. Ja oczywiście zapraszam Was do oglądania innych filmików. Codziennie będą pojawiały się filmy z serii dziennej piłkarskiej, jak i hokejowej. Do tego oczywiście będzie filmik na top ligi europejskie od piątku do poniedziałku. Na chwilę obecną dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Życzę wszystkim powodzenia i do usłyszenia w kolejnych filmikach.